Cześć, witam wszystkich, z tej strony Władziu, a to jest opis niemieckiego czołgu ciężkiego dziewiątego tieru w linii do czołgu Maus. Jest to V K czterdzieści pięć zero dwa P Ausf B, potocznie zwana Mini Mausem, ja natomiast nazywam ją po prostu V K P, jakoś tak mi jest lepiej. Dlaczego jest zwana Mini Mausem? Otóż dlatego, że wygląda on dosyć podobnie, znaczy może podobnie nie, ale sam styl walki już przypomina walkę Mausem, ponieważ wieża jest zamontowana, jak widzicie, na, bardziej na tylnej części korpusu. Dlatego też zmienia to troszeczkę taktykę walki właśnie tym czołgiem. I tym samym jest ona bardzo podobna do właśnie taktyki na Mausie. Tak więc ma on tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt H P, dosyć sporo, aczkolwiek jest to też taka w miarę normalna liczba. Po przeskoku na Mausa dostajemy w zasadzie tysiąc więcej H P, no to już naprawdę jest masakryczna różnica między tymi tierami. <clears throat> Będę tak starał się też czasami porównywać do osiemdziesiąt pięć, ponieważ właśnie to są takie tak jakby dwa rywale, jeśli chodzi o czołgi niemieckie ciężkie dziewiątego tieru. Często są porównywane. Moc silnika osiemset czterdzieści koni, przy wadze siedemdziesiąt dziewięć ton. Na pewno taka masa wraz z mocą silnika nie zapewnia temu czołgowi jakiejś większej mobilności. Przy okazji dodam, że siedemdziesiąt pięć ma jednak znacznie mocniejszy silnik i to naprawdę można bardzo szybko wyczuć. Ten czołg naprawdę już się zachowuje jak naprawdę taki typowy czołg ciężki. No po prostu tak jak Maus, też już taki jakby mułowaty jest dosyć. I też ma takie dosyć problemy z zawracaniem i tak dalej. Tak więc no nie poszalejemy nim, jeśli lubimy na przykład taki medowaty styl gry. Maksymalna szybkość trzydzieści. Przy Mausie to będzie dwadzieścia, no to już będzie też ogromna różnica. No ale ogólnie prędkość też jest podobna do A siedemdziesiąt pięć, w zasadzie chyba taka sama. Aczkolwiek oczywiście A siedemdziesiąt pięć jest bardziej mobilnym czołgiem jednak. Pancerz sto siedemdziesiąt z przodu, na korpusie, z boku oraz z tyłu po sto milimetrów. Troszeczkę więcej ma niby tego pancerza z przodu niż, niż A siedemdziesiąt pięć, aczkolwiek moim zdaniem tą fałkę i tak jest łatwiej przebić niż, niż A siedemdziesiąt pięć właśnie.
Głównie przez to, że jego korpus z przodu ma taką budowę, że po prostu widać i karabin, on jest słabym punktem. Dolna płyta też fajnie wchodzi w E siedemdziesiąt pięć, czasami nawet w dolną płytę ciężko wejść. A tutaj właśnie jest co innego, moim zdaniem po prostu jest, jest to łatwiejsze zadanie znacznie. Dlatego jak już strzelacie, to ja polecam właśnie ten karabin i dolną płytę korpusu. Jeśli natomiast chodzi o jego wieżę, dwieście pięćdziesiąt dwa milimetry z przodu, sto sześćdziesiąt z boku oraz sto sześćdziesiąt z tyłu. Całkiem fajnie opancerzona wieża, tym bardziej, że będzie nam ten pancerz właśnie pomagał bardzo w, w jego stylu gry. Znaczy się w stylu gry tym czołgiem po prostu, bo głównie właśnie wieżę będziemy wykorzystywać. Zaraz powiem mniej więcej, jak to ma wyglądać. Słabe punkty wieży. Na pewno największym słabym punktem jest po prostu właz. Jak już nie mamy wyboru i musimy tam strzelać, to ja po prostu polecam tylko i wyłącznie właz. Ewentualnie obok lufę, ale przy takiej ilości pancerza to raczej będzie bardzo ciężkie zadanie, żeby tam przebić. Dlatego właśnie lepiej uderzyć spokojnie we właz. E, jego lufa. czterysta dziewięćdziesiąt średnich obrażeń, czyli tak samo jak Maus, tak samo jak A siedemdziesiąt pięć. Takie normalne zniszczenie mniej więcej. Penetracja dwieście czterdzieści sześć. Jak na dziewiąty tier przydałoby się jednak troszeczkę więcej tej penetracji. No ale czołgi niemieckie już tak mają, że tej penetracji im zazwyczaj brakuje. Przynajmniej na czołgach ciężkich. Szybkostrzelność trzy osiemdziesiąt dwa. Całkiem przyzwoita, albo w zasadzie nawet powiem, że tak normalna yy, szybkostrzelność. Także nie powinniśmy na to narzekać, bo szanse po prostu między przeciwnikami nawet na innych czołgach jest po prostu, jest podob-, po prostu podobna. Tak więc inne czołgi mają bardzo podobne przeładowanie, więc tutaj nie będę się rozwijał nad tym tematem. Co do celności zero trzydzieści osiem. Czołgi niemieckie ogólnie, przynajmniej tak mi się wydawało, że są bardziej po prostu celne niż reszta, reszta pojazdów. No niestety teraz z, wraz z biegiem rozwijania się World of Tanks to się wszystko pozmieniało. zero trzydzieści osiem to nie jest zła celność, na pewno wystarcza spokojnie, żeby po prostu kogoś szybciutko zabić i trafić nawet z większej odległości. Czas celowania dwa przecinek dziewięć sekundy. Troszeczkę ubolewa nad tym. <clears throat> Jest to troszeczkę dużo, ale e, na pewno spokojnie możemy przymierzyć. Jak gdzieś tam kątujemy pancerzem, to mamy sporo czasu jednak na to, żeby skupić sobie celownik.
No i to by było tyle, jeśli chodzi o aspekty takie techniczne tego czołgu. Jak nim grać? No przez to, że mamy wieżę z tyłu, na pewno styl gry się zmienia, aczkolwiek sam styl kątowania nie. Pamiętajmy o tym, że jak już gramy, chowajmy po prostu przód za jakąś ścianą, tak jak to było pokazane mniej więcej w początkowej fazie filmiku, gdzie schowałem właśnie sobie przód za ścianą i tam bodajże do A M X-a strzelałem, albo do Pattona. Tak, to było do Pattona. No i tak mniej więcej właśnie wygląda. Tym bardziej, że mamy wieżę z tyłu, więc to nam bardzo ułatwia sprawę, ponieważ jak już schowamy ten przód, nasz pojazd jest tak długi, że nasz bok wystaje pod takim kątem, że po prostu w zasadzie nawet przy ogromnych penetracjach bardzo ciężko go przebić. Sądzę, że nawet trzysta penetracji by był już jakiś problem. No ale no wiadomo, taka, taka jest penetracja, troszeczkę ciężko się przed nią uchronić, ale myślę, że czołgi by miały i tak problem właśnie z przebijalnością, jakbyśmy tak skontowali pancerz. Dlatego większość strzałów wtedy by szła w wieżę, zapewne. No i właśnie taki styl głównie polecam. Jak już coś próbujemy zrobić z kimś, no to zazwyczaj kątujemy. Spokojnie tym pojazdem możemy trzymać linię, jeżeli mamy tylko jakąś ścianę przed sobą. Przeciwnicy po prostu nie będą wyjeżdżać, bo sami nie będą mogli nas przebić, a my możemy im naprawdę napsuć krwi. I dlatego właśnie pod tym względem ten pojazd na pewno jest, na pewno jest bardzo efektywny. Tak samo jak i Maus w takich sytuacjach. W zasadzie gra i styl gry Mausem i tą właśnie V-ką jest bardzo podobny. Jeżeli natomiast nie mamy zbytnio przestrzeni, żeby skontować, możemy po prostu lekko się wycofać tyłem, jak ja to wcześniej robiłem. No w zasadzie wiadomo, wtedy jesteśmy łatwym celem, ale dosyć łatwo wyjechać, strzelić, z powrotem się schować, też bez kombinowania. Na pewno trzeba uważać na to, jak się wyjeżdża po prostu przodem, bo wtedy wiadomo, cały nasz korpus musi, musi wyjechać i dopiero wtedy odsłania się nasza wieża i możemy strzelać do przeciwników. Tak więc, no, tak mniej więcej wygląda gra tą fałką. Który czołg lepszy, E siedemdziesiąt pięć czy V K? Hmm, ja grałem na pewno więcej E siedemdziesiąt pięć i dlatego też E siedemdziesiąt pięć mi się bardziej podoba. Aczkolwiek, jeżeli ktoś naprawdę ogarnie tą fałkę, to może popsuć, naprawdę napsuć dużo, dużo krwi przeciwnikowi. I myślę, że oba czołgi, oczywiście zależy to wszystko od naszych umiejętności, oba czołgi na pewno są dobrymi pojazdami i na pewno są bardzo przydatne. <clears throat> No i to by było na tyle. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!